Hej, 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 witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam Was do następnego odcinka A S G Maniaka. W dzisiejszym odcinku następna racja żywnościowa. Obok mnie widzicie pełny karton, w którym znajduje się ponad jedenaście kilo jedzenia. A co dokładnie? Zapraszam do oglądania. Abym Wam mógł w ogóle pokazać, co tam się znajduje, abym mógł to wszystko wyjąć, jestem zmuszony całkowicie zmienić perspektywę, więc teraz zobaczymy, co w tym całym kartonie się znajduje. Mam tutaj rację od Arpola. To jest cały jeden karton, w którym znajduje się ponad jedenaście kilo rzeczy, więc na pewno nie jest to racja dla jakiejś jednej osoby, dla jednego żołnierza. Na samym górze mamy tak jakby ten karton przedzielony na dwie sekcje, co GoPro powinno Wam fajnie pokazać. Na samej górze mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć zestawów słodkości, czyli czekolady, batoniki, suchary i tak dalej. Co dokładnie w nich będzie, to oczywiście za chwilę. Więc na początek wyjmujemy to wszystko, żeby to jakoś ładnie Wam pokazać. Aha. I jeszcze również w tej sekcji u góry, oddzielonej kartonem, mamy takie oto dżemy, dziesięć dżemów z czarnych porzeczek i to jest u góry na razie wszystko. Następnie mamy jeden karton, który najzwyczajniej w świecie zdejmujemy i pokazuje się nam całe wnętrze. W środku mamy tysiące puszek, no dobra, niech będą dziesiątki prawie, że w każdym razie jest ich dosyć sporo. Mamy raz, dwa, trzy, sześć, jak się nie mylę, tak, sześć głównych dużych puszek konserw, osiemset pięćdziesiąt gramów różnych głównych dań Arpola. W tym przypadku są to klopsiki w sosie grzybowym, tutaj mamy na przykład nie wiadomo co, niektóre są po prostu opisane, niektóre mają specjalne jakieś znaki, więc jeśli ktoś ich nie zna, to nie wie, co tutaj się znajduje. Mamy tutaj jakieś puszki opisane Z Z M, tak więc nie wiadomo, co tutaj jest. Tutaj mamy ponownie klopsiki w sosie grzybowym, tutaj mamy jakieś K W M, więc dopiero kiedy otworzymy te puszki, możemy się dowiedzieć, co się w nich w środku znajduje. Kiedy już wyjmiemy wszystkie sześć dużych puch z, głównych, z, głównymi, z głównym jedzeniem, naszym oczom ukazują się mniejsze puszki, czyli konserwy. Tutaj mamy różne konserwy. Dopiero jak otworzymy, to dowiemy się, co to dokładnie jest. Więc jak sami widzicie, jest to taka racja niespodzianka. Otwórz i dopiero potem zjedz. Tak więc o, nie można sobie tutaj wybrzydać, nie można sobie tutaj wybierać. Tych puszek mamy dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem albo dziewięć, jak się nie mylę, bo chyba jedną gdzieś wyjąłem. Nie, jest dziesięć, dobra. Jest ich, było ich dziesięć, tak więc tych mniejszych konserw jest dziesięć, to jest ogromna sz-, sztuka. Cholercie jasna, myślałem, że starczy tego miejsca, a chyba nie starczy. Można takie piramidki robić. I jeszcze jedna jest duża, nie wiem jakim cudem ominąłem. W każdym razie, jak sam widzicie, jest siedem i tutaj mamy jeszcze również jedną taką, ale o tym za chwilę. siedem największych puszek, osiemset pięćdziesiąt gram każda jakiegoś głównego dania. dziesięć puszek z konserwy. Tutaj mamy jakąś saszetkę z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć herbat, krótko mówiąc. I następnie mamy jeszcze tą jedną małą puszkę, która szczerze mówiąc nie wiem co to jest, bo nic tutaj nie pisze. Najlepiej spożyć przed... Hmm. Coś, jakieś trzysta siedemdziesiąt pięć mililitrów jakiegoś jedzonka. Co tutaj będzie, nie wiem, otworzymy, zobaczymy. Ale to jeszcze nie jest koniec, nasz karton jeszcze się oczywiście nie skończył. Następnie mamy tutaj ryż. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć opakowań, pięć paczek takiego ryżu. Nie wiem, szczerze mówiąc, nawet ile to jest gram, nie jest to nic opisane, ale jedna większa na pewno porcja tego ryżu będzie. Tak więc ten ryż sobie ustawimy gdzieś tutaj.
pięć. I to jeszcze oczywiście nie jest koniec. Jeszcze mamy koncentraty o e, napoju herbacianego o smaku malinowym. Wszystkie chyba takie same, jeśli się nie mylę. Jest ich również pięć powinno być. Tak jest, jest ich również pięć. I na sam koniec cukier. Dużo cukru. Bardzo dużo. Cukier biały sto gram. I tutaj w małych saszetkach również cukier biały po dwadzieścia gram w ilości chyba według mnie sztuk również pięć. No trzy, cztery, pięć. Tak jest. pięć. I to by było na tyle, jeśli chodzi o nasz karton. Jak sam widzicie, tych rzeczy jest naprawdę mnóstwo i teraz pewnie mnie zapytacie, Stilgar, co to ma wspólnego z racją żywnościową. W pierwszym odcinku w A S G Maniaku, w którym nagrywałem pierwszą rację żywnościową, mówiłem definicję racji żywnościowej, mówiłem w ogóle, dlaczego nagrywam racje żywnościowe w A S G, więc jeśli ktoś nie wie, to zapraszam do pierwszego odcinka. Ogólnie mówiąc, definicja racji żywnościowej jest łatwa. Jak najmniejsza objętość, jak najmniejsza waga, jak najwięcej kalorii i wartości energetycznych. W tym przypadku te pierwsze dwa troszeczkę, jakby nie patrzeć, usuwamy. Waży to ponad dziesięć do jedenastu kilogramów. Objętość, no taki karton to jest na pewno dupny, więc no funkcjonalności to, to jako tako nie ma. Dlatego też jednak jeśli chodzi o kalorie, <laughs> no powiedzmy sobie szczerze, że ich tutaj jest tysiące. Jednak właśnie dlatego jest to racja żywnościowa przeznaczona dla oddziału, nie dla jednej osoby. Jeśli byłeś kiedykolwiek głodny na A S G i nie starczała Ci jedna racja żywnościowa, kup sobie taki karton i nagle cała Twoja drużyna w A S G będzie szczęśliwa i na pewno będzie najedzona. Tak więc mamy tutaj dupną rację żywnościową w kartonie przeznaczoną dla iluś osób, w tym przypadku raczej w pięć. Dlaczego pięć? Łatwo policzyć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, pięć ryżów, pięć tych, pięć tego, pięć cukrów, więc dla pięciu osób mamy tutaj cały duży karton na jedzenia na cały jeden dzień. Taki karton kosztuje powyżej czterystu złotych. Jeśli by liczyć, że jedna racja żywnościowa od Arpola kosztuje ponad trzydzieści złotych, to tak naprawdę jakby nie patrząc, w tym przypadku mamy cenę dosyć porównywalną i jeśli by to wszystko obliczyć, to ten karton, powiedzmy sobie szczerze, nawet i opłaca się bardziej niż kupowanie takich oddzielnych racji żywnościowych, których jakby nie patrzeć, tego jedzenia jest o wiele mniej w porównaniu do tych dużych puch, puch tego wszystkiego, ryżów, akcesoriów i tak dalej i tak dalej. Tak więc wyjątkowo zaczniemy sobie od zestawu deserowego, czyli na słodko. Mam tutaj na sam początek ten zestaw właśnie deserowy, zestaw słodkości, zafoliowany, ofoliowany. Zobaczymy, co znajduje się w środku. Ok. Aha. E, tak więc tak, na samym początku mam tutaj czekoladę gorzką Baron Excellent, czyli to samo, co było w poprzedniej racji, e, którą jadłem właśnie z Arpola, tej naszej polskiej. Ok, czekoladka. Następnie mamy suchary, czyli Panzerwafle, legendarne suchary specjalne. O, złamał się, ja nie mogę, złamany Panzerwafle, niemożliwe. E, suchary specjalne S U jeden, czterdzieści pięć gramów razy dwa, tak więc tych wafli jest tutaj aż cztery. Następnie mamy cukier biały i kawę rozpuszczalną. My tutaj mamy akurat do pi-, popicia koncentrat napoju malinowa-, e, malinowego, e, czyli po prostu herbatę o smaku malinowym w granulkach. E, nie wiedziałem nawet, że tutaj jest kawa, nie zauważyłem jej, ale pewnie kawa będzie smakowała jak kawa zwykła, rozpuszczalna, więc nie ma co tutaj na razie testować. Następnie mamy gumę do żucia, a la Orbit, jakiś no-name, e, cukierek, kofik, o, miód, proszę bardzo, mamy również i miód. Miód, nektar, nic nie widać, bo walnęli to jakiś stempel, nie wiadomo w ogóle jaki to jest.
No dobra, no nie przeczytam. Jakiś, jakiś miód, zobaczymy może. I ostatnia rzecz, czyli cukierek dicki, legendarne dicki. Pozdrawiam wszystkich anglojęzycznych, którzy mieli kiedykolwiek polską rację, to pewnie się troszeczkę przy tym uśmiali. Dobra, to jest ten nasz zestaw tutaj ofoliowany słodkości, więc po prostu sobie go zjemy. Zaczniemy od może czekolady, chociaż to jest czekolada Baron, dostępna pewnie w naszych sklepach, jak i większość o dziwo naszych rzeczy. Rzeczy, które znajdzie, znajdziemy w racji, również znajdziemy często w sklepach. To akurat nie jest dosyć ten i często w sklepach jest o wiele taniej, ale, ale nie mówcie nikomu. Dobra, czekolada Baron gorzka, nic dodać, nic ująć, tylko zjeść. Piszę, że to jest gorzka, ale dla mnie smakuje jak mleczna. Na pewno nie jest gorzka. Chyba że coś mi się stało z językiem i nie czuję cukru. Znaczy o dziwo właśnie go tutaj czuję dosyć sporo. Ale czekolada... Spróbujcie sobie zjeść czekoladę gorzką posypaną cukrem i zjecie plus minus dosłownie to samo. Jednak ja nie narzekam, czekolada zawsze smakuje, to jest coś słodkiego, a słodkości zawsze mi smakują. Cukru i kawy nie będę jadł, logicznie myśląc. Następnie otworzymy sobie może suchary. Suchary, suchary, ok. I razem z sucharami zjemy sobie, jakoś je posmarujemy czymś, co tutaj mamy. Mamy tutaj również dżem z czarnych porzeczek. To jest taki fajny, fajna rzecz, złączyli od dołu je taśmą, tą przeźroczystą zwykłą. To niby taka pierdółka cieszy, ponieważ one po prostu się nie odrywają i możemy sobie wyjąć jeden czy dwa i następnie w tym całym tej saszetce, w której było ich dziesięć, one po prostu nie będą latać jak poruchane, tylko będą się trzymać i to jest bardzo fajna rzecz. Taki niby głupi szczegół, niby tylko jeden kawałek taśmy, a fajny pomysł, bardzo fajny pomysł. Dobra, wyjmujemy suchara, tego legendarnego Panzerwafla już nawet na Facebookach. Zjem sobie z dżemem z czarnych porzeczek. Ok, ja suchary tutaj daję na bok, bo mi jeszcze zęby pękną w czasie nagrywania, tego byśmy nie chcieli. Ok, dżem z czarnych porzeczek, dobra. Ile tutaj jest gram? dwadzieścia pięć gram każdy, mamy ich dziesięć, dwieście pięćdziesiąt gram dżemu. A do tego, co tutaj jest, dojdziemy za chwilę. Ok, dżem z czarnych porzeczek. Czarny dżem w ogóle się nie rusza. Kurde, to jak kamień wygląda dosłownie, patrzcie na to. No dobra. Twardy dżem, no dżem powinien być twardy, jakby nie patrzeć, no. Chociaż może nie aż tak, bo to, Jezus Maria, to jest twardy jak Panzerwaffel. A nie, dobra, już się zrobiło cieplejsze. Bo to akurat ten cały zestaw, czyli te zestawy słodkości I T P siedziały w lodówce, a ta puszka co tutaj jest, nie siedziała w lodówce i za chwilę o niej coś powiem. Dobra, na początek dżem czarny z porzeczek oraz Panzerwaffel. Nie wiem, jak ja to ugryzę, ale życzę mi powodzenia. Jeśli ktoś nie jadł kiedy nigdy sucharów specjalnych, tych naszych z polskich, to niech sobie kupi. One są drogie, prosto z Arpola można kupić za złoty dwadzieścia chyba takie opakowanie czterdzieści pięć gram, oryginalne od nich. Podobno nie są takie twarde jak te oryginalne, stare, z, usłyszane z opowieści taty, jeszcze z wojska sprzed kilkunastu lat, ale nadal są twarde. Więc suchar specjalny S U jeden z dżemem z czarnych porzeczek. Cholera. O.
Dobry suchar, nieprzypieczony, czuć imbir. Tego imbiru to chyba tony dają. Tak jak w amerykańskiej racji wszędzie dają cynamon, tak w polskiej do sucharów chyba walą połowę imbiru. To jest imbir na sto procent. No. Ale dobry. Serio, te suchary są strasznie smaczne. Na początku trudno się przegryźć ten pierwszy raz. Ten pierwszy raz. A potem idą dosyć fajnie. Dobra, muszę to popić. Bo to nadal jest suchar i on jest suchy, logicznie myśląc. Koncentratem o smaku malinowym. Dobry jednak jak dla mnie o wiele za słodki. To jest właśnie ten koncentrat herbaciany o smaku malinowym, czyli herbata w granulkach o smaku malinowym, krótko mówiąc. Czuć smak malinowy jak najbardziej, jednak jak dla mnie jest tutaj o wiele, o wiele za słodkie, ja tego szczerze mówiąc nawet nie wiem, czy to wypiję. Następna rzecz to miód. Miód nie wiadomo jaki, nekta, nektarowy chyba, wielokwiatowy, tak mi się wydaje, ale tutaj jest walnięty stempel na pół tego, więc nic nie widzę. Twardy miód skrystalizował się, tak więc ten, walniemy sobie może od drugiej strony. Suchara, ten miód. Dobra. Jak, jak wszystko w polskiej racji jest twarde, ale słodkie, czyli smaczne. Prawda? No dobra. Walniemy sobie ten, ten. No, o dziwo się tutaj wszystko u mnie troszeczkę roztopiło, bo to już się działo na zewnątrz z przygotowaniem do nagrywania. Okej, miód. Trafiłem na jakąś twardą część suchara. Ale miód dobry. Minus jest taki, że ten miód przechodzi tym imbirem z tego suchara, więc nie powinniśmy chyba tego w takim połączeniu jeść. Jednak na sam miód nie mogę narzekać. Fajna konsystencja, fajny smak, słodki i miodowy. Nic dodać, nic ująć. Następną rzeczą, którą tutaj mamy, to jest między innymi kofik, dicki i guma. Kofik to jest cukierek, po prostu, który będzie nam smakował jak, jak kawa, o ile, się nie, o, o ile, o ile dobrze pamiętam. Cukier, syrop glukozowy, mleko zagęszczone, masło. Masło do cukierka się dodaje. Kawa naturalna, barwnik E sto pięćdziesiąt C, nawet barwniki dają do racji żywnościowej. Na bogato, sól, sól do, sól do cukierku, what? I aromat kawowy. Nie wiem, sól to jest, jakby nie patrzeć, konserwant, który by nam przedłużył oczywiście działanie, e, działanie. Możliwość jedzenia jak najdłuższego tych rzeczy, ale nie będę jadł całego, ale kofik, bardzo dobry cukierek, którego nie widziałem os-, osobiście jeszcze w sklepach polskich, szczerze mówiąc. Znaczy dawno temu pamiętam jeszcze, tak dawno, dawno, kilka lat temu były takie w zwykłych kioskach czy gdzieś. Można było znaleźć, a teraz nie wiem. Kofik jest fajnym cukierkiem. To jest taki cukierek niby karmelowy, taki o smaku fajnym, kawowym, tak więc no, jeśli ktoś nie miał okazji, to zachęcam do zjedzenia. Dicki z witaminą C o smaku pomarańczowym, czyli cukierek o smaku pomarańczowym. Nie będę tego jadł, Bo dosłownie smakuje tak samo, jak właśnie powiedziałem, więc nic dodać, nic ująć. Guma to jest zawsze zagadka, nie wiadomo jaki to jest smak, więc trzeba spróbować. Czy miętowy, czy nie miętowy, czy bardzo miętowy, czy jakiś inny. Miętowy. Nie, cofam, to nie jest miętowy. To jest guma bezpłciowa. Na początku jeszcze czuć tą miętę, ale po kilku sekundach już nic nie czuć. To jest taka guma typu guma, czyli guma bez smaku. No. Dobra, pozwólcie, że to tutaj wywalę. I teraz następna rzecz, którą mamy, to jest ten, ta dziwna puszka, o której mówię na samym początku. Ja nie wiedziałem w ogóle, co to jest. Myślałem, że to jest jakieś danie główne, mięso albo coś. O, okazało się, że nie. To, to się nazywa według tej puszki K J M trzysta siedemdziesiąt mililitrów. I kiedy to na początku wziąłem, to to jest taka woda. Zobaczcie sobie w GoPro, to jest taka woda się leci. Ja to, ja, ja, ja to wypiłem, co nie? Więc tak myślę, kurde, co to jest? Jakaś woda z cukrem i barwnik czerwony. No tak myślę, myślę, no nie wiem, co to jest. Idę do taty, co nie? Tata był wojskiem, to może coś jeszcze z tych starych jakichś racji jest to coś podobne. Daję mu to do picia. I on tak mówi, mówi, a wie co to jest. A ja jeszcze przed tym w ogóle tak myślę, piję to, tak sobie myślę, kurde, potem to masą macam w ogóle to, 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 tą, tą łyżeczką i to jest jakaś galaretka, co nie? Ja sobie tak myślę, kurde, galaretka z wody zrobiona, to jakaś nowa polska myśl technologiczna, nie wiem w ogóle co to jest, co nie? Cukier niby galaretka, ale tak wodnista. Idę do taty, a tata, a to jest dżem. Ja tak na niego patrzę, dżem, no bo to w, w słońcu miałeś i się roztopiło. I, i mam roztopiony dżem, który mogę sobie teraz wypić albo coś, no. Więc w tej oto puszce mamy trzysta siedemdziesiąt mililitrów dżemu, a szczerze mówiąc nie wiem, z czego on jest, bo on, on nie ma, nie ma takiego jakby smaku. To jest coś dosłownie jakbyście wypili wodę z cukrem, który ma czerwony barwnik, jakieś niby galaretkę w środku i to tak, niby to jest według mnie też żurawina nawet na dziewięćdziesiąt procent, ale szczerze mówiąc coś tak roztopiło, że teraz to jest do picia i to jest sam cukier z wodą. To jest za słodkie. Ja po takiej łyżeczce nie mogę więcej zjeść, co nie? Damy sobie luz. Tu miał być dżem prawdopodobnie żurawinowy albo jakiś porzeczek, tylko że była jedna porzeczka na pięć kilo cukru chyba. W każdym razie, no, mieliśmy taką puszkę i teraz się dowiedziałem, co to jest i macie taką ciekawą historię. A my teraz przejdźmy do dania głównego, ostatniego i zapraszam właśnie teraz już do oglądania. I na sam koniec rzeczy główne, czyli nasz główny posiłek, czyli ta oto dupna puszka osiemset pięćdziesiąt gram podpisana literkami K W M. Nie wiedziałem, co to jest i kiedy otworzyłem się zdziwiłem, ponieważ mamy tu bigos. osiemset pięćdziesiąt gram bigosu w takiej puszce. Ja jednakże skorzystałem sobie z udogodnień cywilizacji, zamiast podgrzewać tą puszkę na esbicie czy na jakimś podgrzewaczu chemicznym, a mam takie jeszcze ze starych racji, użyłem sobie patelni, więc mamy tutaj trochę tego bigosu już podgrzanego. Okej. Hmm, bigos z wyglądu jak bigos. O dziwo, to tutaj może rzecz dosyć zaciekawić w tej puszce, chociaż w tej górnej warstwie, do której się dobrałem tak gdzieś do połowy, było o wiele więcej kiełbasy niż kapusty, więc no, fajna rzecz, co nie? Dobra, spróbujmy. O kurde, to jest bigos?
O ile się nie mylę, raz już jadłem właśnie bigos z Arpola. Z jednej recenzji. Ta kapusta w ogóle nie ma smaku. Dosłownie. Ten smak wyparował. Wiem, że ta moja ta racja już siedzi chyba z miesiąc pod moim łóżkiem, ale znaczy nie pod łóżkiem, pod kanapą taką sofą w pokoju, ale, ale nadal. Dobra, kawałek kiełbasy chociaż spróbujmy. No dobra, kiełbasa jest dobra. Nie mogę narzekać, kiełbasa jest ok. Mhm. Kiełbasa ma swój smak, taka jakaś zwykła, mielona, wiadomo jaka to na pewno jakichś delikatesów nie dają, ale kiełbasa trzyma smak i jest ok. Jeśli chodzi o samą kapustę, to tego smaku nie ma. Mam tutaj również grzyba. I nawet grzyb ma więcej smaku z samej kapusty, więc to jest dosyć ciekawe. No cóż, powiem szczerze, że ten, ten bigos tak pół na pół. O ile pamiętam, ostatni bigos, który jadłem z Arpola, był o wiele lepszy, a ten jest taki, taki, taki jakiś, tak jakby smak mu wyparował z tej puszki, z tej konserwy, no. No nie wiem. I jeszcze mamy jedną rzecz, czyli tą taką małą puszeczkę. Tutaj jest właśnie taka konserwa, nie wiadomo dokładnie co to jest, nazywa się to K M tysiąc sto jeden, więc zobaczymy, Mo- mogę jeszcze to przez rok jeść, więc jest ok. Otwórzmy i zobaczmy, co to w ogóle jest. Tu są po prostu jakieś konserwy. W tym przypadku mamy mielonkę jakąś, mielonkę. Mielonkę w każdym razie. Mielonka jak mielonka, na razie wygląda z góry. Bardzo mało tłuszczu, bardzo dużo, o dziwo, mięska, chociaż o ile to można nazwać mięskiem. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Ja sobie tutaj po prostu odkroję taki ładny, kulturalny... Czemu to jest takie twarde wszystko w tej racji? Kulturalny kawałeczek. Mielonka. Pachnie jak wieprzowa, ale według mnie wieprzowa. Niech będzie. Nie, nie jestem znawcą mielonek zbytnio, powiem sobie szczerze. I mam tutaj kawałki tej mielonki i spróbujmy razem z sucharem, bo jedne, innego jakiegoś pieczywa nie dostaliśmy. Imbir w sucharze wszystko zabija, więc muszę to zjeść inaczej, czyli po prostu samo to. Mielonka jak mielonka, jednak ponownie jest takie jakieś bezpłciowe. Sporo rzeczy w tych, główne danie jest bezpłciowe, guma jest bezpłciowa. Ta mielonka też również. Nie przechodzi mi tutaj w ogóle niczym mięsem, tylko to jakbyście, wysypcie sobie pieprz na, na dłoń i wyliście pieprz. I macie podobny smak jak ta mielonka. No. Albo inaczej, weźcie sto gram pieprzu i dajcie tam jeden gram mięsa. O. Wtedy to zjedzcie. To taki dosyć specyficzny ma to smak. Tak, tak nie przelatuje tym mięsem, tylko przelatuje jakimś pieprzem według mnie. Takie dosyć średnie bym powiedział, jeśli chodzi na zakończenie dnia.
Słodkie rzeczy super. Bigos średni. Jeśli chodzi o puszki, mamy również jeszcze jakieś klopsiki yy, z grzybami, również osiemset pięćdziesiąt gram i chyba grochówkę wojskową, również osiemset pięćdziesiąt gram. Tak więc różności w tych puszkach jest tutaj mnóstwo i tych, tego jedzenia jest mnóstwo. Nie wyobrażam sobie, jak jeden żołnierz miałby zjeść prawie kilo bigosu na raz. Więc tego, to, to jedzenie to jest nawet więcej niż na pięć osób. Jakby się uprzeć, to ja bym to na trzy osoby zjadł. Tym bardziej, jeśli to ma, to ma taki nawet średni smak w tym przypadku, chociaż co ja dostałem. Więc podsumowując, mam tutaj dosyć dupny karton na fajną rację. No, jeśli jak ktoś jedzie sobie na Milsima i szuka jakiejś racji dla znajomych, to o wiele bardziej opłaca się kupić taki dupny karton mm, z tym jedzeniem, bo sam widzicie, że tego jest mnóstwo. Ja ten bigos to jest dosłownie, nie wiem, jakby trzeba było być zmęczony, żeby walnąć taką puszkę na raz na jedną osobę. Więc taka fajna, ta fajny karton jedenaście kilo rzeczy, jeśli jedziecie gdzieś na Milsima albo na jakieś dłuższe A S G, jeśli wie, wiecie, że będziecie w jednym miejscu, albo wiecie, że tam gdzieś będziecie spać, czy właśnie w czasie przerwy chodzić i szukacie coś do jedzenia, myślę, że rzecz jest naprawdę bardzo fajna, bo ekonomicznie, od strony pieniędzy biorąc, wychodzi taniej niż właśnie taka racja, bo Arpol kosztuje ponad trzydzieści złotych, jednak jedna taka racja zwykła M R E, S K czy coś, to to nawet nie porównujcie do tego ilości jedzenia w tym kartonie, prawda? Tego jest tutaj mnóstwo. Więc mam nadzieję, że ta recenzja również Wam się spodobała. Jeśli macie jakieś swoje pomysły, co tutaj w ogóle, dlaczego niektóre rzeczy były bezpłciowe albo coś, albo jeśli, jeśli chcecie, chcielibyście jakąś inną rację zobaczyć innego kraju, to piszcie może w komentarzach. Ja mam nadzieję, że on, ta racja się Wam również podobała. Mi osobiście pół smakowało. No tak pół, nawet nie pół, większość mi smakowało, tylko, tylko bigos i ta mielonka była taka średnia w tym przypadku. Pewnie inne rzeczy by były super miodzio, pięknie, ładnie. No ale dobra, kończmy. Moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że wszystko jak najbardziej Wam się podobało. Ja Wam życzę miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć! Pa, pa, pa.
She said she couldn't believe why we.